Jak się czujesz przed meczem, Andrzej?
Normalnie.
Jak się czujesz przed meczem, Eliasz?
Super.
Jak się czujesz przed meczem, Piotrek?
Czuję wielki stres i emocje, bo to jest wielki mecz, ale damy radę.
Gramy o awans.
Mamy Andrzeja w składzie.
Uważam, że ten mecz będzie bardzo dobry. Zarówno jedna, jak i druga drużyna bardzo się przygotowywały przed sezonem. Uważam, że to jest bardzo dobry mecz.
Wmontujesz to, Zaręba, wmontujesz to.
Są bardzo sprzyjające warunki atmosferyczne, murawa jest w idealnym stanie. Mamy piłkę, co jest bardzo ważnym czynnikiem do gry.
Wiatr!
Nawet mamy światło, człowiek.
Wschodni. But we want some pussy.
No, światło też się znalazło. I w ogóle nie, jest fajnie, mamy Andrzeja tu i Eliasza.
Jest! Przemek jedzie rozgrzeweczkę. Jak się czujesz na rozgrzewce?
Człowieku jest okej, tylko te warunki mi nie sprzyjają.
Dobra, wolniej, wolniej ludzie!
Rozgrzewka przedmeczowa.
Jak się czujesz przed meczem, Andrzej?
Normalnie.